Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Prawa Pana Boga. Siedem praw Pana Boga. Prawo pierwsze. Pan Bóg jedyny. Okaż pokorę. Prawo drugie. Używaj imienia Pana Boga z szacunkiem. Prawo trzecie. Szanuj życie. Prawo czwarte. Zawsze oddaj cudzą własność. Prawo piąte. Szanuj kobietę i mężczyznę jednakowo. Prawo szóste. Zawsze mów prawdę. Prawo siódme. Świętuj w święta dane przez Pana Boga. Trzy prawa Pana Boga zawarte w krzyżu prawdy. Prawo pierwsze. Prawo ciążenia. Prawo drugie. Prawo przyciągania jednorodnego. Prawo trzecie. Prawo skutku zwrotnego. Immanuel. Elżbieta Gas. Prawa Pana Boga.